Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w najnowszym odcinku z Elden Ringa. Próbujemy znowu zawalczyć <clears throat> z tym gościem. W międzyczasie poza nagraniami wyfarmiłem sobie set tego tu oto mnicha czarnego ognia oraz ulepszyłem trochę nasze duchy. Myślę, że dzięki temu powinno pójść lepiej. Coś jeszcze nam z niego wypadło. Niegasnący motyl, ale odpoczniemy sobie przy ognisku i spróbujemy jeszcze, spróbujemy jeszcze raz. Z pomocą latenny, która jest ulepszona na plus cztery. Będzie biła ona teraz większe obrażenia. Musimy uważać. Ze mną walcz, zostaw ją w spokoju. Dobra. Szybko unik wykonany, mogłem zrobić do przodu. Aj, strasznie dużo życia straciliśmy. Dobra, pięknie. Teraz musimy uważać. Okej. Teraz mu wchodzą już te umiejętności jego. O nie! Nie zdążyłem zrobić uniku.
Cholera. <clears throat> Nie było źle, ale niestety nie udało się. Aj, cholera. Udało się go powalić. Musimy uważać na, na ruchy, jakie on robi. O, udało się go powalić. Super. Teraz musimy uciekać do tyłu. Latenna już nie żyje. Nie zapędził nas w kozi róg. Kurwa. Prawie przez to zginęliśmy. No, jest ciekawie generalnie. Jeden atak. Nie! To jest niemożliwe to, co się stało. No gra sobie ze mnie jaja jakieś robi chyba. Ach, cholera, nie zauważyłem, kiedy on wykonuje w ogóle ten ruch. Kurwa, ale miał delay na tym ataku. O nie! Kurwa mać! Dobra, teraz wali kręciołka.
Weszło fajna obrażenia z krwawienia. Przydałoby się go powalić. Teraz był za daleko, żeby go zaatakować, ale teraz jest na przykład fajnie. Najgorsze jest to, że on potrafi szybko skrócić dystans. W niektórych momentach jest wrażenie, że nas nie trafi, a tu jednak on doskakuje i gdzieś tam sięgnie tą ręką. O nie! Kurwa mać, bo chciałem uratować Latennę! Matko, mam go dość. Boska wieża Caelid. Nie wiem, nie mogę odległości wymierzyć. No nie, zostaw ją! Aj. No to teraz już chuj. Generalnie on ma piętnaście tysięcy H P, a my mu bijemy kurwa po sto siedemdziesiąt, nie? To też jest jakiś żart. Musimy czekać na momenty, w którym on, czar-, w którym on czaruje. Wtedy możemy mu zadać cios. Kurwa, jak to nas trafiło, co? O, na przykład ten cios. Ciężko wymierzyć tą odległość. Musimy trzymać się środka areny mniej więcej cały czas. I wypiłem ostatnią butelkę przez przypadek. Pierdolę tą walkę z nim, naprawdę, ej. Kurwa mać. Wtedy co miał to jeden jebany H P. Nie no, to jest żart jebany. To jest żart jebany. Kurwa, no nie w tą stronę zrobiłem unik. Nie wiem, kurwa, no teraz to zrobię po prostu pyk pyk. Dwa szybkie ciosy i chuj, no nawet kiedy miałem zrobić unik, co? Tracę, kurwa, zmysły. Już straciliśmy tarczę. Nie wiem, kurwa, co ja mam zrobić. Może ja z tą Luther jednak przyzwę.
Udało się go otruć? Nie. Niestety nie. Dobra, teraz musimy uciekać. Znowu musimy uciekać. Nie wiem, kurwa. Jakie inne duchy bym mógł przyzwać? Dobra, udało się go powalić. Fajnie. Kurwa, ale zmienił cel, no. To się zmienił cel, no bo ona już nie żyła, ale... Rozumiecie, o co chodzi.
Nie! Kurwa, zrobię unik. Aj, no jak to mnie trafiło, no? Dobra, ogólnie plan jest taki, że spróbujemy go otruć. Udało się go powalić. O nie, teraz musimy uciekać.
O nie, musimy uciekać. Udało się go powalić. Ale nie udało się mu zadać ciosu. Nie dajemy mu odpocząć. Trucizna niech w niego wejdzie. Weszła mu trucizna. Super. Teraz musimy uciekać. Nie.
Trucizna już mu minęła, musimy ją na nowo nabić. Super, udało się go powalić. O nie, teraz musimy uciekać. Kurwa!
Typek przyjdzie z pracy, to
No, oczywiście, że mnie uderzyłeś. Jebany śmieciu.
Udało się. W końcu. Za dwudziestą próbą ten śmieć został pokonany. O mój Boże! Dostaliśmy całego set. Sprawdźmy sobie od razu. Kaptur ze zszytych kawałków gładkiej skóry noszony przez apostołów boskiej skóry. Apostołowie, którzy ponoć kiedyś służyli przeznaczonej śmierci, władają czarnym płomieniem, zabijającym bogów. Lecz gdy zostali pokonani przez Malekita, czarną klingę, uwięziono źródło ich mocy. A, całe jego szaty. Szata apostoła. Kurczę. W końcu. I dostaliśmy dziewięćdziesiąt pięć tysięcy dusz. A tu mamy skrzynię ze skarbem. Wielki miecz zabójczyni bogów. Po to tak naprawdę się męczyliśmy cały ten czas, żeby zdobyć właśnie ten miecz. Jest on zajebisty. Skaluje się z wiarą, siłą i zręcznością. Yy, widzę, że będzie to duży ciężar dla nas, dlatego będziemy musieli to zmienić. Jest on super. Święty miecz królowej o zmierzchowych oczach, która kierowała apostołami boskiej skóry, zanim nie pokonała jej Malekit. Czarne płomienie, którymi władają apostołowie, pochodzą z tego miecza. Umiejętność czarny ogień królowej. Podkal, podpal klingę czarnymi płomieniami zabijającymi bogów, a następnie wykonaj zamaszyste cięcia. Możecie zobaczyć, ten miecz jest generalnie ogromny. Ma fajny moveset. Yy, bije duże obrażenia zwykłe oraz od yy, magii. Fu, od magii, od ognia. Niestety teraz jesteśmy za ciężcy i patrzcie na umiejętność. Możemy ciskać takimi płomieniami w przeciwników. Yy, wbijemy sobie buteleczkę. Nie wiem, czy będzie widać. Myślę, że tak. Można chyba tego kilka razy użyć, z tego co mi się wydaje. No właśnie, można tak zrobić takie dwa cięcia. Jedno cięcie i drugie cięcie. To bije duże obrażenia i ma dosyć duży zasięg. Tak więc wróćmy na górę.
Myślę, że możemy dodać sobie od razu poziom. O, ja myślałem, że wrócimy tutaj na górę. A to nas wywaliło ogólnie yy, z całej wieży. A mamy jeszcze górę do zwiedzenia przecież. Dodajmy sobie tylko poziom. Rozwój postaci. Myślę, że możemy mm, możemy dodać w sumie trzy punkty aż. Dalibyśmy sobie może coś w witalność. Wytrzymałość, witalność. Jeden punkcik w wiarę. Ten miecz dalej jest zbyt ciężki, żeby go nosić tak po prostu. Dlatego musimy zmienić troszeczkę nasz ekwipunek. Myślę, że możemy sobie założyć jakieś... O, na przykład te karwasze Apostoła Boskiej Skóry są lekkie. O, buty też byśmy musieli jakieś lżejsze założyć. Nasze ważą siedem kilo i to już powoduje duży ciężar. O, na przykład takie nagolenniki wygnańca, które ważą pięć kilo. I one już... W sumie sześć kilo by było i już mamy yy, szybkie role tak naprawdę. Więc możemy te założyć, nagolenniki królewskich szczątków. Już mamy średnie role, teraz już można coś z tym zrobić. Okej, tak więc myślę, że tutaj zakończymy nasz odcinek. Po kurczę godzinnym biciu się z tym śmieciem. Udało się. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Zostawcie lajka, subskrypcję, komentarz. Yy, trzymajcie się, na razie, cześć.